Witajcie. Tutaj widzimy borówkę amerykańską. Krzaki ładne. Tylko że owocu mało jest, ponieważ wymroziło. To jest odmiana Blue Jay. Większa połowa owoców zmarzła. Nie było tutaj nic robione, żeby ochronić. Tutaj mamy odmianę Blue Crop. Też część zmarzła, ale na pewno mniejsza. A co mnie zaskoczyło? Odmiana Nelson. Prawie nic nie zmarzło. Wiadomo, jakaś tam część zmarzła, tak? Tak jak tutaj widzimy. Owoców powinno być więcej, znacznie więcej. Ale nie ma tragedii. Tu jest odmiana Blue Jay. Tutaj, jak mówiłem, większa połowa zmarzła. I odmiana Darrow. Też dziewięćdziesiąt procent zmarzło. Tutaj nie wiem, niby późno owoce są. Ale natomiast no prawie wszystko zmarzło, tak? Widzimy tutaj gdzieniegdzie tylko. Tu jest ta borówka, która właśnie takie malutkie owoce rodzi. Nie wiem, jedna taka inna się trafiła.
Zaraz zobaczymy sobie odmianę Blue Crop starszą. Tam o jakiś rok, może nie cały nawet. Tutaj mamy stawik. No i tu widzimy odmianę Blue Crop już tą starszą. Tutaj mało zmarzło. Widzimy to, jak tutaj to przerzadziło trochę te owoce. Ale jest taki plus, że grubsze będą. Tutaj są niby te druty. Trzeba je podnieść. Tutaj miały też być zakładane, ale po prostu ten drut tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, obciera o gałęzie. Gałęzie obcierają o drut i po prostu no przecierają się tak te gałązki. Tutaj widzimy, jak woda leciała. Dziury. Nie wiem, czy to po krecie, czy po czym. I już nie będzie zakładane tych drutów. Tutaj widzimy, siatka jest metr sześćdziesiąt leśna. Jest wyższa jak ta siatka, ta borówka. Tutaj widzimy, jak się pokładły te gałązki. W tym roku je się podniesie. Po prostu trzeba boki mocno przycinać. Tak, Blue Jay, ten Nelson. To jest truskawka na agrotkaninie. Tutaj widzimy kolejny. Padało mocno.
Samochodem ledwo się przejechało. Tutaj mamy truskawkę. Jeszcze tam gdzie niegdzie owoc na pewno jest. Ale to już końcówka, tak? Z tej strony raczej będzie. A tutaj? Tutaj jest zarośnięte. Tu była glebogryzarką przejeżdżane jakiś czas temu. A tutaj nie. I tak zarosło. Będzie koszona ta truskawka w tym roku. Tu widzimy truskawki. Jeszcze gdzie niegdzie się trafiają. Ale słodkie. Jedyny minus taki, że trochę piachu jest. Ogólnie po tych deszczach, tutaj co tutaj były, ta truskawka zaczęła gnić trochę, ale nie były pryskane niczym. No i co więcej. Truskawkę, truskawka się skończy, będzie trzeba ją skosić. I no i tyle. Tutaj jest ta agrotkanina. I proszę zobaczyć, co się dzieje z tymi paskami niebieskimi. One na pewno nie są odporne na słońce, ponieważ no, po prostu patrzcie ją. I wtedy tutaj ta taka szpara się robi.
Na agrotkaninie nie jest ten plus, że truskawka tak w piachu nie jest. Ale słodkie. Tutaj widzimy, jak truskawka się rozrasta. To właśnie było gleboryzowane. Tu widzimy wąsy. Tu kolejny będzie. No i co? No i tyle. Do zobaczenia.